Cześć, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Widzimy się po spotkaniu Widzew Łódź Górnik Zabrze. Zanim jednak dwa słowa o tym meczu, zachęcam wszystkich standardowo do przycisku subskrybuj. Także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, do tego gorąco zachęcam. Przypominam także możliwości kciuków w górze pod filmem i o funkcji e, dzwoneczek. Jesteśmy po chyba najciekawszym meczu tej kolejki, chociaż zdaję sobie sprawę, że jeszcze niedzielne mecze przed nami, a także spotkanie poniedziałkowe. Natomiast dzisiaj w Łodzi działo się, oj działo dość sporo, prawdziwy rollercoaster i piłkarskie święto, no po którym tylko jedna drużyna może być zadowolona. Zacznę od wygranych, no bo naprawdę gigantyczne słowa uznania dla Górnika Zabrze. Jan Urban stworzył prawdziwego potwora. Piąta wygrana z rzędu, jeśli liczyć ten mecz z Koroną Kielce, no to jest szósty kolejny mecz bez porażki. Gdyby rozdawali nagrody, być może coś takiego powstanie trenera zbawiciela albo człowieka, który odmienił losy swojej drużyny, no to na pewno Jan Urban wraz z Aso Vukoviczem byliby kandydatami do tego trofeum. Odmienił absolutnie Górnika Zabrze, bez żadnych transferów, bowiem przyszedł w momencie, kiedy już nie można było dokonywać transakcji, natomiast ta drużyna gra naprawdę jak z nut. Prawdziwy koncert, no i tutaj no ciężko też specjalnie winić Widzew Łódź, który fajnie zaczął, który strzelił bramkę, fantastyczne uderzenie Pawłowskiego z główki, ale paradoksalnie dla Widzewa, no myślę, że źle się stało, że Widzew tak szybko otworzył wynik. Beniaminek, który gdzieś tam imponował na jesień, pokazał to również w meczu w Legnicy, że gdzieś tam no, dobrze te mecze się układają po myśli Widzewa, kiedy strzela gdzieś tam w końcówce, ratując wynik, a tutaj, kiedy szybko została strzelona bramka, mam wrażenie, że Górnik to wykorzystał, to znaczy podziałał to jak płachta na byka, no i te akcje, które powtarzały się konsekwentnie co kilka minut, no dały po prostu bramki. Na jeden do jednego strzelił Pacheco, kilka minut później dobił Sekulić, no i jeszcze przed przerwą to Górnik zdołał wyjść na prowadzenie, natomiast wbrew pozorom mam wrażenie, że te bramki to nie były absolutnie dzieła przypadku, mimo że strzały takie trochę sytuacyjne, no to jednak były to konsekwentnie wypracowane ataki przyjezdnych kontra, no umówmy się, słabo dysponowana defensywa Widzewa. W drugiej części meczu również sporo się działo, natomiast na bramkę musieliśmy troszeczkę poczekać. Yokota strzelcem gola, to jest ten gol na trzy do jednego, dwadzieścia minut do końca, no i wydawało się, że właściwie już wszystko jest pozamiatane. Kilka rozszat, no Janusz Niedźwiedź również znany jest z tego, że potrafi gdzieś tam zarządzać tymi zasobami ludzkimi, no i generalnie dobrze reaguje na to, co się dzieje, wpuszczając odpowiednich zmienników. Tydzień temu poskutkowało to wprowadzeniem Dominika Kuna, który strzelił w Legnicy. Dzisiaj Cygankis, zmiennik, daje bramkę, no tylko kontaktową, no bo ostatecznie Widzew nie potrafił zdobyć jeszcze jednej, by gdzieś tam sensacyjnie zremisować trzy do trzech, chociażby jak w meczu z Pogonią i wywieźć oczko. Natomiast generalnie na przykładzie tego meczu widać, że Widzew gdzieś tam bawi się grą. Oczywiście mówię to w takiej cudzysłowie, no bo w defensywie sporo rzeczy się nie zgadzało, natomiast Górnik potrafi to wykorzystywać. Naprawdę ta drużyna, która jest niesiona przez fantastyczne wahadła, przez mądry środek pola, przez aktywnego dzisiaj Włodarczyka, który no chyba nieoczekiwanie zaczął mecz od pierwszej minuty, no funkcjonuje bardzo dobrze. Także myślę, że Górnik Zabrze, gdyby od początku był prowadzony przez Jana Urbana i gdyby tak to hulało od samego początku, to gdzieś tam być może nawet na podium znajdowałby się klub z Zabrza. Jeśli chodzi o Widzew, no to oczywiście na podstawie świetnej jesieni tutaj nie trzeba drżeć o ligowy byt, bo z tego co się orientuję, zresztą tak mówiłem przed tygodniem, już w meczu z Miedzią Widzew zapewnił sobie utrzymanie, natomiast no wiadomo, gdzieś tam finisz też chce dobrze spuentować, dobrze się pokazać, przede wszystkim przed własną publicznością, gdzie bardzo długo nie wygrał, bowiem to był mecz ze Śląskiem Wrocław siedemnastego chyba lutego, kiedy ostatni raz Widzew wygrał u siebie, także naprawdę sporo czasu minęło. Dzięki, to jest to spotkanie moim okiem. Serdecznie zachęcam do przycisku subskrybuj, tak samo przypominam o możliwości kciuku w górze pod filmem. Do zobaczenia i pozdrawiam.